Na wspólnej, jedna z gwiazd tego serialu nie wygląda najlepiej. Fani są bardzo zmartwieni jej stanem i sądzą, że może dziać się z nią coś strasznego. Patrząc po zdjęciach, faktycznie wygląda inaczej. Czy to może być oznaka poważnej choroby? Na Wspólnej od lat jest jednym z najpopularniejszych seriali w Polsce. Nie dziwne więc, że los niektórych gwiazd jest dla nas ważny, nie tylko kiedy grają w serialu, ale również poza nim. Utożsamiamy się z nimi i chcemy, by wiodło się im jak najlepiej. Gwiazdy na Wspólnej również miewają problemy. Fani dostrzegają wszystkie zmiany, nie tylko w serialu, ale również w życiu gwiazd. Martwią się o nie, kiedy dzieje się coś złego. To właśnie oni zauważyli jedną istotną zmianę w życiu Marty Wierzbickiej, która przez wiele lat grała w serialu. Jest nie do poznania i martwią się o jej stan zdrowia. Marta Wierzbicka od 2003 roku grała w Na Wspólnej. Była młoda i energiczna, uwielbiało ją wiele osób, ale w końcu zrezygnowała z kariery w produkcji. Od jakiegoś czasu prowadzi konto na Instagramie. Obserwuje ją ponad 250 tysięcy osób, więc to dowodzi, że jest naprawdę popularna. Nagła zmiana u Marty Wierzbickiej. Jej pasją jest podróżowanie i robienie zdjęć. Idealnie łączy to na swoim koncie na Instagramie, pokazując całe relacje z jej wycieczek. Męska część fanów ceni ją sobie również za wygląd. Jest piękną aktorką, a jej ciała może pozazdrościć wiele kobiet. Była swojego czasu modelką dla męskiego magazynu Playboy. Tam pokazała swoje ciało bez jakichkolwiek ubrań. Ostatnio pokazała zdjęcie, na którym wygląda inaczej niż zwykle. Marta Wierzbicka miała świetną figurę, ale do chudych osób nie należała.
Tymczasem na zdjęciu widać, jak jej twarz zrobiła się pociągła, a policzki zapadnięte. W dodatku widać jej wystające obojczyki. Bardzo mocno schudła, przez co fani naturalnie się martwią. Od razu widać, że jej figura się zmieniła. Gwiazda Na Wspólnej w życiu próbowała wielu diet i od lat narzekała na to, iż ma kilka kilogramów za dużo. Teraz fani biją na alarm, martwią się, że to nie wynik diety, a jakiejś choroby. Nie wygląda to na naturalne chudnięcie. Gwiazda nie odniosła się do tych komentarzy, a sama nic nie mówi o swojej metamorfozie. Teraz to nie widoki przyciągają wzrok, a jej wychudzone ciało.